Zapraszam na temat dwudziestej ósmej lekcji w piętnaście minut dla klasy ósmej. Dzisiaj ponownie zajmiemy się zadaniami tekstowymi dotyczącymi równań, ponieważ dzięki temu powtarzamy sobie cały schemat rozwiązywania równań, jak również próbujemy odkodować sobie treści tak, aby te równania utworzyć, a to jest zdecydowanie najtrudniejsza część tego tematu z podręcznika.
I never really know what's going on.
Pan Piotr jest wyższy od swojego syna dokładnie o jeden metr. I tutaj oznaczmy sobie, że syn będzie x, a zamiast pana Piotra będziemy używać y. Oczywiście możecie wprowadzić swoje oznaczenia A i B, to jest zupełna dowolność. I teraz pan Piotr, który jest Y, jest wyższy od swojego syna o jeden metr. Ja tutaj zamieniłabym sobie ten jeden metr już na centymetry. I jeśli jest wyższy, a chcemy mieć równowagę pomiędzy jednym a drugim wzrostem, to musimy odjąć sto centymetrów, żeby wyszedł nam wzrost syna. Gdyby pan Piotr był o piętnaście centymetrów niższy, to byłby dokładnie dwa razy wyższy od syna, czyli dwa razy miałby wzrost syna. I teraz jakiego wzrostu jest syn pana Piotra? Możemy to obliczyć na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest układ równań, którego jeszcze nie znacie. I mamy tutaj dwa iks równe y minus piętnaście. Jeśli są dwie niewiadome, to z nich ten układ możemy sobie wyliczyć. I polega to na tym, że zamiast x będziemy sobie podstawiać to, co zaznaczyłam w pomarańczowej ramce i podstawimy to w równaniu poniżej. I wtedy będziemy wykorzystywać tylko jedno równanie i obliczać je metodą podstawiania. Czyli ta dwójka nam zostaje, tutaj będziemy mnożyć przez y minus sto, które zapiszemy sobie w nawiasie i w ten sposób powstanie nam wersja z jedną niewiadomą. Wymnożymy sobie i mamy dwa y minus dwieście. Następnie przełożymy sobie wiadome na lewą stronę i niewiadome na drugą stronę. Po wyliczeniu zostaje nam jeden y, bo jak nie ma nic, to znaczy, że jest jedna sztuka. Tutaj mamy plus sto osiemdziesiąt pięć i tutaj wyszedł nam y, czyli wzrost pana Piotra, który jest wyższy od swojego syna o sto centymetrów i aby ten wzrost syna obliczyć, to musimy to sto centymetrów sobie odjąć i wtedy wyjdzie nam tylko to, o co pytano, a pytano tylko o wzrost tego syna. I to jest też bardzo istotne, że w odpowiedzi wzrost pana Piotra jest pominięty, nie interesuje nas tylko wzrost syna. I w ten sposób, zaczynając od układu równań, obliczamy sobie metodą podstawiania i można to zrobić nawet nieświadomie, czyli tak jak będziemy sobie robić to teraz w dziale, w jakim jesteśmy, dotyczącym równań. Początek jest niemalże ten sam, czyli też mamy te informacje, takie jak sobie wypisaliśmy, czytając polecenie, z tą różnicą, że chcemy mieć x i x. I w tym miejscu podzielimy sobie wszystko przez dwa i będzie równanie y minus piętnaście dzielone na dwa równa się x. I dlaczego tak to robimy? Bo x, czyli wzrost syna w pierwszym przypadku i w drugim przypadku zawsze musi wyjść taki sam. I będziemy sobie przyrównywać x do x, bo to jest to samo, tylko zamiast x będziemy stosować tą lewą stronę równania, czyli y minus sto, już zrobię sobie pierwszych, i y minus piętnaście drugich. Czemu dorobiłam sobie mianownik jeden, żeby móc wykorzystać metodę mnożenia na krzyż. I tutaj mamy dwa, y minus sto, które jest równe temu, co będziemy sobie teraz przemnażać, czyli jeden y minus piętnaście. Jak już łatwo zauważyć, dochodzimy do tego, co jest po prawej stronie, tylko używając innej metody. Dlatego drugi raz nie będziemy sobie tego wyjaśniać i przeliczać, bo jesteśmy dokładnie w tym samym punkcie, gdzie odejmujemy sobie y i tutaj dodajemy sobie dwieście. Dlatego od tego momentu do tego już możecie sobie zerknąć na prawo, jak można przejść. Czyli albo bierzemy sobie x i x i przyrównujemy i obliczamy, albo zapisując układ równań i podstawiając również możemy jedno równanie wyliczyć. To już Wy musicie wiedzieć, który ze sposobów jest dla Was jaśniejszy, ale najważniejsze w równaniach i w zadaniach tekstowych jest to, aby prawidłowo odczytać informacje, które nam podano i stworzyć z nich równania. To już jest naprawdę połowa sukcesu do rozwiązania zadania, pozostaje o wiele mniej. Jeśli nie zrobimy tych równań, nie przeczytam dobrze polecenia, to wtedy niestety nie jesteśmy w żaden sposób skłonni do tego, żeby ruszyć z miejsca. W torebce jest sporo cukierków, aż jedna trzecia z nich to krówki. Czyli mamy taką wielką torebkę z cukierkami.
Dzielimy ją sobie na trzy równe części i jedna cała część to są krówki. Idziemy dalej i jedna czwarta pozostałych, czyli to, co nam zostało, kroimy na dodatkowe części, tak żeby były cztery części. I teraz jedna z tych części zamienia się w irysy. No dobrze, to mamy pierwsze zdanie. Oprócz tego jest jeszcze w paczce osiemnaście innych cukierków. Oprócz krówek i irysów, czyli cała ta część, która pozostała, to osiemnaście cukierków. Jeśli mamy tutaj równe części i mamy osiemnaście cukierków, to dzieląc na trzy równe części otrzymamy informację, że tutaj będzie sześć, tutaj będzie sześć, tutaj będzie sześć, tutaj będzie sześć irysów, a krówki, można powiedzieć, że zajmowały dwie takie przestrzenie. To będzie też sześć i kolejne sześć. Pytanie, ile cukierków, wszystkich cukierków jest w torebce? To obliczymy to, mnożąc sześć cukierków razy sześć takich mniejszych torebek. Wychodzi nam, że wszystkich, wszystkich cukierków mamy trzydzieści sześć. Teraz mamy obliczyć x, ułożyć i rozwiązać odpowiednie równania. Na początek pole figury, którą nam podali, jest to trójkąt. Trzeba przypomnieć sobie, jaki jest wzór na pole. Jest to podstawa razy wysokość dzielona na dwa i sprawdzamy, co będzie naszym a. Nasza podstawa jest tutaj, składa się z dwóch elementów, x plus cztery i do tego dokładamy jeszcze x, czyli łącznie mamy dwa x i jeszcze czwórkę. Jeśli chodzi o wysokość, to będzie tutaj po prostu pięć. I podstawiamy sobie do wzoru, gdzie mamy dwa x plus cztery w nawiasie. Ten nawias musimy sobie samodzielnie stworzyć i na koniec dzielimy wszystko przez dwa. Wymnażamy sobie razy pięć nasz nawias, mamy dziesięć x plus dwadzieścia i możemy to sobie rozbić na dwa ułamki, tak aby sobie skrócić. Będziemy mieć ostatecznie pięć x plus dziesięć i to jest nasze nasze pole, ale dodatkowo mamy informację, że wynik tego pola wynosi dwadzieścia. Czyli my tutaj stworzyliśmy sobie uproszczoną wersję tego naszego równania i teraz mamy dokładnie wyliczyć x, czyli podstawiamy sobie, że to pięć x plus dziesięć to jest równe wynikowi dwadzieścia. I x zostawiamy na jedną stronę, na drugą przerzucamy wiadome, czyli naszą dziesiątkę. I mamy w ten sposób dziesięć, które będziemy dzielić przez pięć, bo między piątką a x jest znak mnożenia, a działaniem przeciwnym jest dzielenie. I może tutaj tylko dla przypomnienia, jak mam to pięć razy x i mam podzielić przez pięć, to dziesiątkę też dzielę przez pięć i ona nam się tutaj skraca, dlatego zostaje nam sam x, a tutaj mamy wynik dwa. Nie było to w żadnych jednostkach, dlatego zostawiamy x równego dwa. I przechodzimy do drugiego przykładu. Tym razem mamy obwód. Obwód to jest taki płot dookoła naszej figury. Musimy dodać wszystkie boki. Zacznę sobie od tego punktu, gdzie mam dwa x, następnie będzie trzy x minus dwa i tak jeszcze x plus jeden, x plus jeden oraz trzy x minus dwa. Redukujemy sobie wyrazy podobne, czyli najpierw x, tu mam dwie sztuki, trzy sztuki, to będzie pięć, sześć, siedem i jeszcze trzy to będzie dziesięć xów. I do tego dokładam minus dwa i jeden to jest minus jeden i z tym nam się ta dwójka zredukuje i zostaje minus dwa. Równanie zostało ułożone. Następnie mamy informację, że dziesięć x minus dwa jest równe obwodowi, który ma osiemnaście jednostek. Czyli dziesiątkę zostawiam po stronie niewiadomych, a dwójkę ze zmienionym znakiem przekładam na drugą stronę i mam dwadzieścia, które dzielę na dziesięć kawałków i x, który kazano mi obliczyć, będzie miał dwie jednostki. A na koniec figura, której mam podane pole, ale tak naprawdę ta figura składa się z dwóch odrębnych, abyśmy mogli to pole w ogóle obliczyć. Na początek zajmiemy się naszym trapezem, a potem prostokątem. I tutaj, jeśli chodzi o trapez, to brakuje nam pewnych informacji. Ja może go sobie tak przerysuję poniżej, ale nadal w tej formie, jaką widzimy na pomarańczowo. I mamy tutaj czwórkę, mamy tutaj x, ale brakuje nam podstawy dolnej. I tutaj jest dokładnie tyle samo, co po sąsiedzku, czyli będzie to sześć. I te podstawy są w tych pogrubionych przeze mnie teraz miejscach. I aby obliczyć pole tego trapezu, to trzeba przypomnieć sobie wzór. To jest ten najbardziej rozbudowany wzór a plus b razy h dzielone na dwa. I teraz mamy cztery plus sześć w nawiasie, bo to są nasze podstawy. Tutaj mamy trapez prostokątny, dlatego wysokość jest równa x i dzielimy sobie na dwa. To daje nam tutaj dziesięć iks drugich, czyli ostatecznie pięć iks. I to jest ta część pomarańczowa. Następnie mamy część łatwiejszą, tą część prostokątną, której też osobno sobie pole zapisujemy. Prostokąt, czyli bok razy bok i w naszym przypadku to będzie x plus jeden w nawiasie razy sześć. Jak jest coś plus lub minus i stanowi jeden bok, to wtedy pamiętajmy o tym nawiasie. I wymnażamy sobie z szóstką, co daje nam sześć iks plus sześć. Te pola łącznie dla naszej figury mają dwadzieścia osiem jednostek, czyli my też musimy sobie je połączyć. To pięć iksów oraz to sześć iksów i sześć łącznie daje nam dwadzieścia osiem i od tego momentu mamy równanie, które należy wyliczyć. Redukujemy sobie x, mamy ich łącznie jedenaście, szóstkę przekładamy na drugą stronę i pamiętamy o tym, aby zmienić znak na przeciwny, co daje nam dwadzieścia dwa i będziemy sobie jeszcze dzielić na jedenaście, co da nam x ponownie po raz trzeci równego dwie jednostki. Zapraszam na temat dwudziestej dziewiątej lekcji w piętnaście minut dla klasy ósmej. Zajmiemy się równaniami, przypomnimy sobie algorytmy dotyczące ich rozwiązywania. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to bardzo Tobie dziękuję i zapraszam ponownie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.